Witam wszystkich. Jakiś czas temu na kanale obiecałem Wam, że jak tylko przyjdą mi adresowalne diody RGB, to pokażę Wam filmik, jak można sobie zaprogramować Arduino Nano, żeby nam te diody adresowalne świeciły jak chcemy. Naprawdę tutaj jest bardzo dużo możliwości, ale ze względu na sporą ilość projektów, którą ogarniam od jakiegoś czasu, na każdy projekt poświęcę po prostu jakąś tam mniejszą część czasu, ponieważ fizycznie nie jestem w stanie poświęcić więcej jak odrobinę czasu. Więc dzisiaj przygotowałem Wam jakiś tam prosty pokaz i chciałbym, żeby ten filmik nie trwał jakoś tam bardzo długo, ponieważ większość moich filmów trwa dosyć długo, więc teraz postanowiłem w jakiś szybki sposób zobrazować Wam i przedstawić, jak można sobie zaprogramować to Arduino. Podłączenie tego jest bardzo proste. Wystarczy Wam kabel mikro USB, który podłączacie do komputera i do płytki. Pasek diod adresowalnych, czyli gniazdo 5V i data, informacje, czyli 3-pinowe są diody adresowalne. I co, podłączacie sobie, i jeszcze zasilacz 5V. I to wszystko. I podłączacie sobie do Arduino gniazdo, nie gniazdo, ground, czyli masę i datę, czyli informacje, które będą z Arduino wychodziły do diod adresowalnych. I dalej 5V dajecie na zasilacz 5V i masę też dodatkowo na diody. Więc ja sobie tutaj pozwolę już Wam włączyć i pokazać, co się dzieje. Teraz przez moment włączę światło, żeby Wam lepiej uzmysłowić, co się dzieje. Zobaczcie, wędruje nam sobie ładnie dioda, prawda? Czerwona w tym momencie. Tylko oczywiście Chińczycy nie byliby Chińczykami, gdyby czegoś nie pomylili. I tutaj na przykład kolor najprawdopodobniej czerwony i zielony jest pomylony. No ale no to wiadomo, nie będę teraz diod przelutowywał, nawet nie wiem, czy się da, bo trzeba by było pozycjonowanie tych diod zmienić.
I teraz pokażę Wam, jak to sobie można w jakiś tam sposób regulować, czyli zmieniać sobie częstotliwość świecenia tych diod, kolor diod, jak szybko ma ta dioda się poruszać. No różne są konfiguracje. Więc przygotowałem sobie tutaj już taki, można powiedzieć, gotowy projekt, który no jakiś czas też musiałem rozpracować, ponieważ to już jest jakieś tam kodowanie, to na pewno jest kodowanie, więc no to nie jest już taka łatwa sprawa. Więc w jakiś tam sposób sobie to rozpracowałem. Więc teraz Wam pokażę. Teraz sobie musimy kompilowanie szkicu zrobić. Jeśli się zakończy kompilowanie szkicu, nie wiem, czy nie będę miał zaraz jakiegoś błędu. O, jest kompilacja zakończona. Musimy sobie to wgrać do Arduino. I teraz widzicie, dioda się zatrzymała. W tym momencie informacje idą do płytki i zobaczcie. I teraz to, co miałem zakodowane, już jest ustawione. Widzicie? Dioda czerwona prowadzi kolor zielony. I teraz sobie na przykład zmienimy. A, jeszcze wcześniej musicie sobie ustawić też w szkicu datę pin, czyli macie tutaj do dyspozycji od 1 do 12, więc jaki w szkicu sobie ustawicie numer pinu, taki sam musicie podłączyć na Arduino. To jest bardzo ważne, ponieważ informacja z odpowiedniego pinu musi po prostu wychodzić. I teraz zobaczcie, na przykład dioda czerwona prowadzi zielone diody i ważne jest, żebyście sobie ustawili, ile macie diod na pasku, tyle sobie możecie ustawić. Czyli ja na przykład teraz zrobię coś takiego, że zmienię sobie na przykład na 60 diod. Na przykład, nie 600, tylko 60. I zmienimy sobie częstotliwość, czyli w tym przypadku zrobimy sobie na przykład 10. Czyli będziemy szybciej nam te diody będą pulsować, biegnąć, nie wiem, bo to jest efekt taki jak gdyby węża. Czyli teraz sobie zapisujemy kompilację. OK, wgrywamy. I teraz czekamy, aż komputer wyśle informację do Arduino, zaprogramuje go. I zaraz powinien być efekt. Widzicie? Dioda czerwona zapierdziela szybciej. Widzicie? I kończy się na 60. diodzie. I teraz na przykład zrobimy to tak, że ustawimy sobie na przykład 300. To jest wszystko o milisekundy chodzi. Wyślemy sobie kompilację szkicu i zaprogramujemy. I teraz patrzcie. I nasza czerwona dioda powinna teraz wolniej chodzić. O, widzicie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. O, wolniutko sobie idzie. A teraz, żeby było fajnie, to sobie zmienimy kolor na przykład na niebieski.
Bo lubię niebieski. Zapisujemy kompilację, programujemy. Jeśli już wszystkie komendy sobie wpiszecie, czyli tutaj akurat jest efekt jednej diody, first light, to jak to się mówi, już później zmiany kolorów, to co będziecie w danym momencie potrzebowali, to już jest prosta sprawa. I teraz zobaczcie, dioda czerwona sobie śmiga tylko przez to 60 diod, co jest ustawione. I teraz sobie jeszcze raz zapiszemy, zrobimy programowanie i musimy sobie zmienić na niebieskie. I teraz zapisałem to na niebieskie i teoretycznie powinno nam zmienić na niebieskie. Ale widzę, że nie zmieniło, więc jest jakiś mili błąd. Aha, okej, już wiem dlaczego. Nie w tym wierszu zmieniłem. Okej. Myślę, że teraz to powinno zadziałać. Też tak jak mówię, nie jestem jakiś biegły w tych sprawach, więc mogę się też pomylić, ale wydaje mi się, że mniej więcej wytłumaczę Wam to w miarę dobrze. Aha, teraz musimy kliknąć programowanie. Okay, i zaraz zobaczymy, czy się coś zmieni. Ale właśnie teraz widzę, że coś się chyba zawiesiło w Arduino, ponieważ nie zmienia mi ustawień. Dioda się zatrzymała w którymś miejscu i nie ma żadnego efektu. Ale okej, to zrobimy to w inny sposób. W takim układzie. Damy sobie diod 119, czyli tyle, ile liczy mój pasek. I wgramy, zobaczymy. Ale widzę, że najprawdopodobniej coś jest z Arduino, ponieważ to nie jest oryginalne Arduino, tylko to jest klon. A, już rozumiem, o co chodzi. Bo ja ze względu na filmik musiałem zmniejszyć troszkę światło. Rozumiecie, żeby wam, widzicie, jak ustawię maksymalny, czyli 5 V, to te diody świecą tak mocno, że niezbyt wyraźnie widać to w kamerze. Więc dlatego ja zmieniłem napięcie, a na poszczególnych kolorach Ważne jest napięcie zasilania i dlatego zielone świeciły, a niebieskie już po prostu świecić nie chciały, więc musicie mi wybaczyć ten mały fail. No i teraz będzie troszeczkę, troszeczkę jaśniej to wszystko. I teraz sobie możemy z powrotem zmienić na zielone. I zrobimy sobie tą diodę prowadzącą i mam nadzieję, że to już wszystko powinno teraz zadziałać. Po prostu nagrywam to wieczorem, można powiedzieć, że w nocy. O, widzicie? I teraz niebieska dioda prowadzi czerwone diody. Czyli tak jak mówiłem, ponieważ w tym pasku z Chin jest zamieniony kolor najprawdopodobniej czerwony z niebieskim, bo jak wpisuję w programie green, to zapala się czerwony, a żeby się zapalił zielony, no to muszę wpisać red. Więc najprawdopodobniej po prostu paski są zamienione. Ale jak widzicie, teraz niebieska dioda prowadzi czerwone. I teraz, żeby Wam udowodnić, że nie jestem gołosłowny, jeśli wpiszę tutaj red, to będzie tak, jak mówiłem. I nie wiem, może ja się mylę, może tutaj coś po prostu w kodowaniu pomyliłem, ale wydaje mi się, że chyba raczej nie. Że tutaj jest kwestia pomylenia, a raczej pomylenia. Może nie tak pomylenia, jak nie wiem, niekompatybilny jest ten pasek do tego Arduino, czy na odwrót. Nie wiem, jak to określić. Nie chcę tutaj się wypowiadać. Jeśli mieliście styczność z tym, możecie mi dać znać w komentarzu, ale zobaczcie. Widzicie, wpisałem red i zapala się green. Więc najprawdopodobniej tutaj jest problem właśnie na pasku, że po prostu diody wlutowane są jak wlutowane, Arduino i szkic wysyła sygnał taki jak to się mówi, sygnał, nie wiem, koloru czerwonego, a na diodach, na tym pasku po prostu zapala się kolor zielony. Niestety, nic na to nie poradzę, nie jest to jakiś tam wielki problem, ponieważ jak sobie raz zaprogramujecie i zapamiętacie, że czerwone pomylone jest z zielonym, to dla Was to nie ma żadnej różnicy. Ja sobie kilka razy to tutaj poprogramowałem i już dla mnie nie ma większego problemu. I teraz jeszcze sobie na przykład zrobimy szybciej.
Czyli zmniejszymy sobie na przykład do 10 milisekund, czy nanosekund, już nie chcę kłamać. I zobaczcie. I dajemy programowanie. I teraz nasza dioda będzie przyspieszać. I uwierzcie mi, poza zmianą kolorów, poza częstotliwością, czyli szybkością mrugania i tak dalej, i tak dalej, tutaj możliwości jest naprawdę bardzo dużo. Myślę, że z czasem sobie bardziej jak to się mówi, troszkę sobie z tych projektów, nie wiem, porealizuję to, co mam w zamyśle, to już będę się po prostu bardziej starał, bardziej to rozpracowywać i wtedy może w miarę możliwości pokazać Wam to na kanale. Nie tak jak z moim wzmacniaczem, co wyszedł, może ci, którzy obserwują mojego Facebooka, wiedzą, co się stało. Zrobiłem ten wzmacniacz i nie wiem dlaczego wydawało mi się, że włączyłem rejestrację, a rejestracji nie włączyłem. I po prostu zdenerwowałem się i nawet już nie wlutowałem tych tranzystorów, po prostu zostawiłem to. I z czasem, nie wiem, może zrobimy jakieś testy i tak dalej, i tak dalej. Dodatkowo mam problem ze stolarzem i nie mogę wystartować z moim projektem. Ja przepraszam, że to wszystko w jednym filmie, ale jakoś tak myślę, że to będzie fair. Przyszedł mi z Chin laserek do grawerowania właśnie pleksji mojego projektu, no ale niestety stolarz mój się wycofał, więc teraz znowu muszę czekać. Już nawiązałem kontakt z jakimś innym stolarzem i obiecał, że bez problemu mi ogarnie te podstawki, więc mam nadzieję, że w najbliższym czasie już będę też mógł wystartować z robieniem jakichś tam indywidualnych projektów przepraszam bardzo, do właśnie tej pleksji. I jeszcze na koniec zmienimy sobie na przykład na kolor biały. I tutaj z tego, co tutaj się orientuję, wielkość liter też ma znaczenie, więc jeśli zaczniecie się w to bawić i na przykład w nieodpowiednim miejscu, na przykład tutaj w tej linijce, wszystko ma być z małych na przykład, ale już na przykład w ostatniej linijce już na przykład musi być z dużej, więc na przykład jeśli się pomylicie i zapiszecie z małej, program was poinformuje o jakimś błędzie, więc wtedy musicie od razu sobie, nie wiem, uzmysłowić, że po prostu to jest tylko problem z wielkością liter, bo no, w programowaniu wielkość liter też ma znaczenie. Każda kropka, każdy przecinek, każda spacja ma znaczenie. I jak widzicie, Śmiga sobie diodka, tak? Na biało-żółtym tle, bo to też jest zrobione jak gdyby tak w RGB, czyli część jest, widzicie, śnieżno-białe, tutaj już jest taka w pół ciepła barwa, a tutaj już macie taką konkretnie ciepłą barwę. Więc tutaj mam mały kadr, żeby rozwinąć ten pasek i pokazać Wam, jak to wygląda, a tak naprawdę jest efekt bardzo fajny, bo możecie sobie łączyć paski. Możecie sobie, nie wiem, 10-20 metrów tego węża połączyć. Zrobić sobie na przykład, że jedna dioda będzie Wam się na sekundę zapalać. Możecie sobie zrobić efekt zegarka. Naprawdę możliwości jest full. Ja nie jestem w stanie Wam tego wszystkiego pokazać, ponieważ fizycznie brakuje mi czasu. Też powiększyła mi się rodzina i tak dalej, i tak dalej. Też zaniedbuję żonę w pewien sposób, też zaniedbuję dzieci. Dlatego staram się też w jakiś tam sposób na tym kanale pokazywać Wam coś w miarę możliwości, ale też nie mogę poświęcić na to bardzo dużo czasu, więc z góry Was przepraszam. Mam nadzieję, że z czasem to się jakoś lepiej wyklaruje i będę mógł Wam poświęcić więcej czasu. Na tą chwilę jest jak jest, więc co mogę powiedzieć na koniec, reasumując. Zapraszam do oglądania, do subskrybowania, jeśli nie subskrybowaliście jeszcze mojego kanału, lajkowania, udostępniania. I co? Trzymajcie się i do następnego filmiku. Cześć!